Tak przejść, Gor. Jacek Bąk, znakomite przyjęcie, spokój rekordzisty. dwadzieścia pięć występów eliminacyjnych i znowu Błaszczykowski. I na wolne pole do Smolarka. Idzie tam Smolarek, Kompany jednak ryzykownie, będzie jeszcze okazja. Z daleka mocno, czy jest Smolarek? Będzie bramka! dwa, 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 zero! Ależ akcja!
Tak trzeba, tak trzeba, znowu Smolarek. Znowu Smolarek, ale jaka piękna akcja. Prostopadłe podanie na Żurawskiego. Kompani wybija piłkę. Błaszczykowski tutaj. No jesteśmy bardzo blisko finału. Jesteśmy bardzo blisko. Spójrzmy jeszcze raz. Prostopadłe podanie Kompani.
Błaszczykowski do Smolarka. Krzynówek.
Uderzenie, Krzynówka i Smolarek. Przepraszam, powiedziałem Żurawskiego do Smolarka. Ale mądrze Ebi to zrobił. Lifto, takim do, dokładnym, liftowanym. Świetnie, świetnie podniósł tą piłkę po, nad bramkarzem. Steinen nie jest najsilniejszym punktem tego zespołu. Wiedziałem, mówiłem o tym. I to był moment, żeby wykorzystać to.
Włodek, Chorzów szczęśliwy.